Chciałabym przeczytać y, pismo gmin, y, pani przewodniczącej z gminy Bojadła, pani przewodniczącej pani Justyny Szopy. Napisała apel numer osiem łamane na czterdzieści dwa na dwa tysiące dziewiętnaście Rady Gminy Bojadła z dnia dwudziestego trzeciego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie przekazania pani marszałek województwa lubuskiego stanowiska Rady Gminy Bojadłach dotyczącego realizacji inwestycji budowy mostu nad rzeką Odrę wraz z budową nowego przebiegu drogi wojewódzkiej numer dwieście osiemdziesiąt dwa, planowanej do zrealizowania w województwie lubuskim, powiecie zielonogórskim na terenie gminy Zabór oraz gminy Bojadła. Jednocześnie pan burmistrz miasta, gmin, miasta i gminy Wschowa napisał do pani Elżbiety Anny Polak, marszałek województwa lubuskiego, pismo. Szanowna pani Marszałek, działając w imieniu oraz interesie mieszkańców miasta i gminy Wschowa, zdecydowanie popieram inwestycję polegającą na budowie mostu przez rzekę Odrę wraz z budową nowego przebiegu drogi wojewódzkiej numer dwieście osiemdziesiąt dwa, której realizacja planowana jest w województwie lubuskim, powiecie zielonogórskim na terenie gminy Zabór oraz gminy Bojadła. Chciałbym z całą stanowczością podkreślić, że budowa mostu przez rzekę Odrę jest jedną z kluczowych inwestycji infrastrukturalnych w województwie lubuskim z punktu widzenia mieszkańców gminy Wschowa. Realizacja tego zadania znacznie przyspieszy komunikację z Zieloną Górą, stolicą województwa lubuskiego. Blokowanie budowy wspomnianej przeprawy przez Radę Gminy Zabór mocno uderza w interesy i potrzeby wschowian oraz całego regionu. Tym samym zwracam się z prośbą o jak najszybsze wykonanie tej ważnej dla całego województwa lubuskiego, a szczególnie dla mieszkańców naszej gminy inwestycji. Chciałbym stanowczo podkreślić, że w realizacji tego zadania może Pani Marszałek liczyć na wsparcie moje oraz mieszkańców gminy Wschowa. Z poważaniem burmistrz miasta i gminy Konrad Antkowiak. Dziękuję bardzo. Czy w tym punkcie ktoś by chciał jeszcze zabrać głos?